Alkoholikiem będę do końca życia. Ale to wcale nie oznacza, że mam żyć jakoś rozjebany emocjonalnie, a wręcz przeciwnie, mam żyć normalnie. Siemanko, ja mam na imię Przemek, a to jest mój 258 dzień trzeźwienia. Tu nie chodzi o to, żeby codziennie rano wstawać i mówić sobie, jestem alkoholikiem, kurwa dzisiaj znowu nie mogę się napić. Nie, trzeźwienie to nie jest kara. Trzeźwienie to jest droga ku normalnemu życiu. Z pomocą w drodze ku normalności przychodzi nam terapia. Nie po to, żeby w nieskończoność grzebać w przeszłości, tylko po to, żeby nauczyć się, jak radzić sobie z własnymi emocjami. Żeby nauczyć się żyć, po prostu żyć, bez znieczulania się czymkolwiek, żyć tak normalnie. Tak, alkoholikiem będę na zawsze, ale mogę być trzeźwym gościem, który ogarnia życie, który umie być z ludźmi, który śpi spokojnie, który rano nie ma wstydu i wie, po co w ogóle żyje. Bo co z tego, że nie pijesz, jak twoje życie to nadal chaos, spięcie i wieczna ucieczka. Terapia to właśnie rozjebanie tego schematu. Terapia to nauczenie się, jak być sobą, a nie jakimś kurwa wiecznym głodem i wielkim jednym napięciem. Terapia to powrót do normalnego życia. Nie pijesz? Dobrze, ale jak chcesz żyć normalnie, wybierz terapię. Ja ją wybrałem i powoli, powoli uczę się, jak żyć zwyczajnie. A na początek ty jebnij tym i żyj. Pozdro.